Czekaj.
Co dzisiaj robimy?
Rób, y, spróbuj kicklessa z przedramionami, w sensie bez przedramion.
Właśnie tak na siłowni byłem.
I też się
Czekaj, kickless. Nie ma szans, nie mam siły na to. Rura. A wy gracie w skut?
Nie gram w
Call the shots.
A.
Nie, bo się uśmieszę.
Ale call the shots dla mnie. Frak, call the shots mi, zadaj mi.
O, rura, whip.
Rura whip. To robimy boarda do whipa. O. No nie, no to jest przesada. No.
trzy sześć whip quarter.
Sam, o. Dobra, no to trzy sześć tail whip. Tail whip. Tak zwany trik dla parkowców.
E, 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 możesz zrobić bara.
No, whip bara na piramidę. Przesada, przesada. O, wyszło. Pięknie wyszło. Z pierwszej. <laughs> Nie no. Nie z pierwszej, no bo nie wiem. Dzisiaj jest głupi dzień. Po tym przedramieniu, ale...
Frontside feeble i dwa siedem whip out.
Dobra, no to tak. Ci widzowie. Jedziemy, zrobię to z pierwszej. Wierzcie we mnie. No i się udało z pierwszej. Specjalnie nie będzie cięcia, nie?
Możesz zrobić...
Tam.
Zrób pięć cztery na kwaterze.
Okej. Bo są barierki.
pięć cztery na kwaterze? No spróbuję. Ojej. Ciężko będzie.
Tato L na czacie! Trzy whipy na piramidce.
Ledwo. A ty co?
Cztery.
Na piramidę?
One up, one up. <laughs>
No na pewno.
Cztery?
Z pierwszej. No tu. Banger kickflip. O! Czekaj. Czemu? O, no i banger. Poka teraz ty.
Pana to, pana.
Teraz sobie sam zadam. Call the shots jakieś. Jakieś po prostu triczki dobre. Dobra, inward. Tutaj o, przez kąta.
Kurkę zrobiłem! Wow, ino.
Ja robię. Poka tą rurę. Pa, ja robię rurę. O nie. Wiem, buttercup. Buttercup na małym kłoterku. Yo. O, kickless bri, taki nie polecam.
Elo.
Co ty, nowy film? Nagrywasz? Ta prawilna marka hulajnogowa.
No i
Daj bri. Bri po ilu?
Free Octal.
Co?
Jak ja ostatnio.
O, jeszcze ku... ten, kółko do moich dostosowań, stary.
A kiedy ostatnio robiłeś bri?
Ciebie i skurwysyn Octal.
No nie, z trz- które dzisiaj? No tak z trzy lata temu?
Chyba A A na chwilę.
Za to L na czacie. L na czacie.
Nie no dobrze.
Zostawcie suba i lajka. Potwierdzam.
<laughs> Dzięki. Pa, boarda robię.
Ej, bo tu nie możesz jechać po tym, tylko po skosie trzeba, aha.
Board dla widzów. Trochę, trochę brakło do całej. Ja robię. pięćdziesiąt. Streety! O nie. No zostaw ty mango! Front feeble dwa siedem bar.
To jest tutaj tak? I kickflip? O, wyszło mi.
Skrót do bara. Nie nagrałem.
Aj.
Ej.
Ostatnia.
Dobra, ostatnia. Tak jak, tak jak nagrywasz i jest ostatnia.
Ostatnia. Ostatnia.
No zrobię buttercupa. Zrobię. Ostatnia. O, było.
Kurwa, primo.
Primo! El Primo!
Eee, Primo!
Ostatnia, serio.
Ej, czaisz to na botkowe?
Do Smitha.
O, banger.
Dawaj Eston whip bara w dół do.
Whip bar? No dobra.
Ja zrobiłem whipa i zrobiłem bara, to ty zrobisz whip bara.
Ale bym auto zabił. Klasa? No dobra, no skoro tak mówisz.
Kogo tak mówisz?
Skittles! Hej. Ej, ja tu wskoczę. O nie.
Góra, czy bym skoczył? Chyba nie, ale spróbuję.
Ty skoczysz? O nie, na jedną. Skok na jedną. Patrz, patrz, patrz to. Ej, to było dobre. To, ak ej, actually to mi się podobało. To był ulubiony mój trik teraz.
Szalenie.
I tak zatrzymałeś w powietrzu.
To był mój ulubiony trik dzisiaj. Dosłownie. Przywitaj się.
Cześć. Co?
A mi nos pewnie widać, bo mi odstaje.
O wow, za mnie.
Jest taką kup...
Disuje mnie. Dobra, to ja cię disuję. Ja zrobię bar whipa.
Pozdrawiam.
Dobra, bar whip bar na erze. Na pewno wyjdzie.
No blisko. Ej. To było dobre. To było najbliższe w życiu na erze. Aj, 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 aj. O! To było dobre. Ej, będę miał New Learna na erze. Na kamerze. O.
Bo mu rodzice nie pozwolą.
Baru i bar mi pozwoli. Skleiłem. Co zrobić?
Dobra, ostatni raz sobie Batera próbuję.
Ribater. A co zrobić ja mam? Whip bar whip. A! Ej, na nogę. Na, na jedną. Paki banger! O, to było na Patryka. O, to już było. Ale nie czysto, ale było. Dobra, no to banger. New learning.
Ja to robiłem pół roku temu.
No.